Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wyłączyć kanał Google bądź Google Feed albo Google Discovery w Samsungu Galaxy Z Flip 6. Jest to strona z newsami, która jest dostępna na naszej stronie głównej, na ekranie głównym. Jeżeli chcemy się pozbyć bądź włączyć właśnie tę opcję, najpierw musimy wejść w ustawienia. Następnie w ustawieniach przechodzimy do ekranu startowego i w tym miejscu mamy opcję, która nazywa się w ten sposób. Nie będę nawet jej próbował rozszyfrowywać i możemy po prostu wyłączyć tę opcję, naciskając na ten suwak po prawej stronie. Oczywiście możemy także nacisnąć na opcję, aby dokonać wyboru i możemy tutaj wybrać albo newsy od Google'a, albo newsy od Samsunga. I oczywiście tutaj również możemy włączyć bądź wyłączyć tę opcję. Jeżeli ją wyłączymy i wrócimy do ekranu głównego, no to już nic nie stanie się, kiedy będziemy przewijać cały czas w lewo. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.